Zanim będzie za późno, zanim zginie na próżno, zanim rozkaże usnąć. Ja nie czekam, nie czekam, nie czekam na jutro, zanim będzie za późno, zanim zginę na próżno. Czekam na jutro, choć nikt mi nie obiecał. Obiecam tobie futro, ty wrzucisz je do pieca. Zanim będzie za późno, zrobię co będzie trzeba. Zanim będzie za późno, bo nie chcę dłużej czekać. Oni czekają na bisa, ja pić muszę, bo mi suszy gardło. Pis w górze, pisk słyszę, chyba było warto. Im dłużej czekasz, tym ciężej będzie się karnąć. Drogim autem, z drogim bratem, z drogą wycieraczką. Paru nas było, potem opary, browary i paru się zmyło. Omijamy dramy, mam plany na fajne dla nas wyro. Jeśli się położę, to dlatego, że zrobiłem kilo numeru z potężnym stilo, z Giro, ja, ej. Serio mają puszczać mnie codziennie. Serio mamy tego jeszcze więcej. Stery mam od zawsze w swojej ręce. Stary, to ja jestem mocnym M C. Cięte spojrzenie na witraże, które mają wartość. Banknot zasłania wszystko, nawet jeśli płacisz kartą. Zrobię to po swojemu, oryginalnie tak jak custom. Chcieli mnie kupić, więc kupiłem sobie więcej za. Czekam na jutro, choć nikt mi nie obiecał. Obiecam tobie futro, ty wrzucisz je do pieca. Zanim będzie za późno, zrobię co będzie trzeba. Zanim będzie za późno, bo nie chcę dłużej czekać. Oni czekają na bisa, ja pić muszę, bo mi suszy gardło. Pis w górze, pisk słyszę, chyba było warto. Im dłużej czekasz, tym ciężej będziesz się karnąć. Z drogim autem, z drogim bratem, z drogą wycieraczką.
To tyle? Krótkie.
Wow, wow, wow.